Zobaczcie, ten cały szlam teraz trzeba wybrać, rozrzucić po, po całym tym, a później skarpy będziemy robić. Ty, no będzie zjeżdżał, normalnie będzie zjeżdżał. Kurde, jak on się tu utopi. Ja pierdolę. Kurde, jak mi ten drut zerwie, to nie mam prądu, <laughs> ja pierdolę. Ale jaja. Nie ma się z czego śmiać. Kurde. Co myśmy narobili, ja pierdzielę. No ale będzie ładnie, mam nadzieję. Będziemy morsować. Ale fajnie, bo jest czyściutki piaseczek. Żółciutki. Sprzeda się go komuś na podwyższenie. Żółty piach. Zobacz, jaka góra. Mega. Ale to znaczy, że tutaj nie będzie mułu, tylko to wszystko będzie czyściutko. Będzie można się kąpać, mam nadzieję. Tam zrobimy plażę po drugiej stronie. Wysypie się takiego ładnego piachu. Będzie plaża ładna. Dzisiaj nie ma bata, nie skończysz, nie skończysz dzisiaj. Chciałem powiedzieć, nie skończymy. Kurde, mam głupi taki nawyk, mówię, skończymy. Przecież to on zasuwa. Jeszcze te brzegi trzeba zrobić tak, żeby były mniej strome. No i zabezpieczyć faszyną. Zobaczymy. Pogadam z jakimiś znawcami od faszyny, jak to zabezpieczyć. Kurde, mol. Będzie stawik jak ta lala. Trzy metry głębokości. A tu, gdzie pracuje ta kopara, będzie plaża. Będzie można sobie posiedzieć na słoneczku, na leżaczku. Ja to jestem, kurde, niecierpliwy niestety. Co ja jestem, kurde, kurde i kurde. Jestem niecierpliwy, bo ja bym chciał od razu wszystko i szybko, szybko, szybko. No to trzeba niestety trochę cierpliwości. Taka robota uczy cierpliwości. Karmnik się ostał. Dobrze. Teraz zaczną tutaj przychodzić dopiero zwierzęta, bo jak nie było wody, no to nie, nie miały gdzie pić, a teraz będą miały. Zrobimy zejście o tam z lasu. Zrobimy zejście do wody.
dla zwierzyny, żeby sobie piła wodę. No i teraz trzeba będzie to obsiać czymś. Miałem taką e, ambicję, żeby tu zrobić lawendowe jeziorko, żeby tu wysiać lawendę. Zobaczymy, może się uda. Oczywiście trzeba nawieźć ziemi takiej odpowiedniej, bo tutaj na tym piachu to, to niewiele wyrośnie oprócz trawy tej, która tutaj sobie rosła. Zobaczymy, zobaczymy. Natura sobie naprawdę poradzi.